Mamy przepiękną wiosnę w Krakowie. Do wyborów 2 tygodnie. Bardzo bym chciał, żebyśmy taką radosną wiosnę mieli dla całej Polski po wyborach parlamentarnych, żeby Andrzej Duda został prezydentem, bo w nim jest pewna nasza nadzieja i to ogromna. Dla niego jest to też zobowiązanie, też olbrzymie, bo można powiedzieć, że chcielibyśmy, żeby ta wiosna już została. To dość mieliśmy już tych wiosna, zima wasza, wiosna nasza. Nie, ja sądzę, że teraz jest to być lub nie być Polski. To, co się dzieje naokoło, zagrożenia wszelkie, bez czystości intencji, bez odwagi, bez tego, co nazywamy oczywiście i powinniśmy coraz częściej nazywać po imieniu, czyli bez patriotyzmu i to patriotyzmu skumulowanego bardzo silnie w tej osobie. Andrzej Duda należy do wielkich patriotów. To by przyszła już chyba bardzo długa noc dla Polski. Nie możemy na to pozwolić. Także, panie Andrzeju, jesteśmy z panem, modlimy się za pana i to jest, mówię, i pewna nadzieja, ale i olbrzymie zobowiązanie. Pan to udźwignie. Nazywam się Stanisław Markowski i nie tylko muszę, ale chcę oddać głos i oddam głos na Andrzeja Dudę, wzywając wszystkich Polaków, żeby skorzystali z tej olbrzymiej, niesamowitej szansy.